Widzę Angelę i mi znowu stanął. Gościu.
Wodna. Nie, nie wiem, czy go trafiłem.
We dwóch, we dwóch, No naję, dajecie, nie bójcie się już.
We dwóch, we dwóch.
We dwóch po prostu, dojusicie ją. Do prawej jest, schowana we wnęce.
E, wywaliło
o, wywaliło mnie. Eee.
Jak to się skończyło?
jeden na trzech.
Ale wygraliśmy chyba.
Serwer. No właśnie, to jest dobre pytanie, kto wygrał tego klacza, bo ciężko powiedzieć.
Bomba.
A was też wywaliło?
Ta.
Tak, chyba wszystkich.
Kurczę.
Nie wiem, wchodzić od razu już?
Nie wiem właśnie.
No myślę, że admin przyjdzie.
Dobre jajko, ale myślę, że przyjdzie admin.
Nie strzelam full auto, to myszka się zacina.
No ja też tak mam, że jak raz kliknę, to leci dziesięć naboi.
Co to się dzieje?
Nie, ja tak Stwardnienie rozsiane mam.
Już działa. Już,
Już działa?
My w C T będziemy. Chociaż chyba nie do końca.
Zasłońcie scenę jak coś.
Tak.
No. Nie no, chyba zlikował I P ktoś chyba.
Ja nie.
Stresuję się. Czy nie dawać? Czy dać? Jak myślicie? Dać czy nie dawać? Dawać?
Tom is just playing three minute games. Such a tease.
No dobra. No dobra, ale to, to, to możecie coś tam...
Oh, sacrifice.
No szybciej, dobra, już, już, no daj.
Tak jakby ciągle słyszę konstruktywną krytykę.
Muszę, muszę pozwolić dojść mu. Muszę pozwolić dojść.
Kurwa, gdzie jest ten site?
Nie tu!
W piździe jest ten site. No kurwa, The Train, no The Toronto trzeba było wziąć.
Mówię.
Nie znam tej mapy, no mówiłem, jest najchujowsza, nie lubię jej bardzo, no. Wszędzie są pociągi.
Mamy pierwszą drużynę.
Dobra widzowie, idę się najebać i zwyzywać Multiego. Wywiewią mnie z tego turnieju, Z W.
Odbędzie się na Y F L C S jeden sześć Cup. Chłopaki kontra drużyna. Tak, moi drodzy. Dobra, dajcie jeszcze...
Hetmanem na linii B nie mogę się ustawić, tak? Czyli ciężko atakować pole B dwa, tak?
Widzowie, to nie Slay przy doli, tylko Ola wali mięso. Nie śmiej się.
Tenisa! Tenis! Tenis! Tenis!
Wow.
No, nie róbcie szota z tego.
Nie, no tak, no fajnie zrobić coś innego w końcu po latach. Zawsze siedziałem w tej piwnicy, grałem tego Counter-Strike'a, a teraz chodzę sobie na nagrywki, tam dupeczki.
Tu jest karta, okej. Tak? Tu jest karta? Kurwa, czy tu? Czy ja sam siebie zajebałem?
Nie ma tragedii. Serio? Czekaj, zobaczę, jak to słychać. Ej, faktycznie nie ma tragedii. Serio? Czekaj. Dobra, na razie zostawiam, ale przeraża mnie fakt, że rozwaliłam mikrofon. Gdzie go można pójść zanieść, żeby mi naprawili? Uwaga, krzyknę. O. Mi się podobało!
Yy, nie będzie żadnych kłopotów i że z Izakiem będziemy grać, ponieważ no z Sajem bardzo zła komunikacja. Nie strzelał tak, jak liczyliśmy, że będzie strzelał. Generalnie, jeżeli mógłbym powiedzieć, kto jest największym przegranym naszych meczów, to myślę, że jest to właśnie użytkownik Inet Saju. No ale sami widzieliście, sami widzieliście i sami możecie wyciągnąć.
Angela, już mi staje na twój widok oraz to, że masz pizdę jak za popielniczkę.
We trójkę spaliśmy przytuleni, było tak miło.
Bo jak mam wrócić do szachów, no to warto, żebym w nie pograł też, nie?
No, masz rację!
No bo jednak, no bo jednak chciałbym do nich wrócić, nie? A jak nie będę do nich podchodził na poważnie, no to pewnie do nich nie wrócę.
Racja!
Siema widzowie, witam z powrotem.
Mm. Kurde, dobry jest.
A był train?
Nie było jeszcze. W ogóle.
Kolegom z drużyny się to w cholerę nie spodoba.
Z U S P w Natumiku czy bez się biega?
Go Train. Dobra, nie będzie.
Gramy traina pierwszego.
I mamy pociągi, moi drodzy!
Okay.
Mamy...
Ja cię stresuję, kurwa, uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach.
No też jest to motywacja, ale wiesz, przychodzę z dobrym mindsetem.
Dlaczego w szafie? Bo w szafie nie będzie się wstydzić.
Ale jak ją znajdę w ciemności?
Po zapachu. Będzie pachnieć olejkiem różanym. Hela! Uciekamy! Pięknie pachniesz, Heleno! No już! Przestań się wyrywać!
Genialny ruch.
Chłopaki, nie strzelajcie się! Chyba, że nie wie, chyba, że wie.
Kurwa.
A.
Chłopaki, nie no kurwa. Nie.
Czekaj, ja się z tobą, ja się z tobą.
Ej, kurwa, wy żeście dopiero teraz to grali, ja myślałem, że jaja sobie robicie.
Rampa ci schodzi na dół, Jasku.
E, I wentyl jeden.
Jeden, tak? Super, jeden na jeden.
Kurde, Jasku!
Jeden na jeden.
Nice!
Nie
Smerfetki szukał ten B S, bo nie wiem, zgubił się kompletnie.
Może nie zabijałem chwilę, ale jak trzeba, to ja jestem.
Klasa.
Nie to co ja, może nie zabijałem chwilę, ale jak trzeba, to mnie też nie ma. Nie, źle. Najpierw ogram debit, yy, oddam jej pionki i jak już będę miał wygraną, to zacznę dochodzić każdym pionkiem do góry i zacznę je za darmo oddawać. Bo nie jest powiedziane kiedy.
W łazience przeważnie go staram się złapać i szybko najważniejsze rzeczy, czy, czy możemy, czy nie możemy, albo coś tam, nie? I to jest trudne, ale cóż. To jest raz do roku, więc trzeba jakoś wytrzymać, nic się nie zrobi. Chętnie bym, bym, by, by, was, by was, was, was! Bym was.
A nie będę miał pakleziaka na B pięć?
Wieża B osiem, zagasz i go wyjebiesz. Tak.
No. Powiem tak. Bardzo ładna tapeta.
Co to jest? Co to jest? Jaka gra? Napisane. Nie ruszaj się! Bartek, nie! Musisz się ruszyć. Nie mogę, nie mogę się ruszyć! Nie, nie, nie mogę się ruszyć! Nie ruszę. Bartek! Nie! No Bartek, ej, nie możesz! Halo!
Dobra.
Okej, cześć Barteczku.
Elo, elo. Otwieraj tą
A propos rodzinnego napierdalania żony, jak tam?
Ej!
Przeżyła? Będzie w stanie grać?
Co ty w ogóle mówisz? W życiu.
Ej, no kurwa, jak tak można jeszcze?
Yy, nogi bolą.
Czy to była bardzo cenna czapka?
Dla mnie tak, teraz mi zimno.
Nie wytrzymam, no ile mogę być, kurwa, altruistą? Przysięgam, ten seed jest ustawiony pod, pod to, żebym był jedną rolą, no. A jak dostaję coś innego, to się wypierdalam, bo nawet nie miałem okazji poznać innych ról. Nie wytrzymam. Ile można? Kurwa, już napisałem w lobby. Zeszygam się wam na matkę, jak będę znowu altruistą. Wieczny altruista, ja już mam dość, nie mogę. Nie mogę, no nie mogę, no. Cały czas milczę, bo nie mam nic do powiedzenia, bo robię te taski. Robię taski, jak oddam życie, to za killera.
Poświęcenie piona, bicie hetmanem, grożą widły, chłop gra coś, atak na ten punkt, chłop atakuje osła, wbijam, biorę, hetman z szachem, zasłona, koń z szachem, chłop bije konia, ja zdobywam hetmana.